Gdy weszli nasi ostatni goście, Zdzisiu, Ewa, dzieci ich, to minęło, tak się cofnąłem 25 lat wstecz, kiedy ich dzieci były tak jak teraz wnuki Ewy i wtedy nas wywalili z organizacji. Nie było byłych świadków, nie było żadnej książki, nie było możliwości z kimkolwiek porozmawiać, co jest prawdą. Kiedy czytaliśmy Biblię, to żeśmy sobie zadawali pytanie, czy my ją dobrze czytamy, czy my teraz ją dobrze rozumiemy, ale Bóg jest wierny. I kiedy was widzę, moi kochani, to bardzo się cieszę z was. Oni są dowodem na to, że kogo Pan Bóg powoła, tego będzie prowadził. Choćby różne koleje losu były, to Bóg jest z nami. I dzisiaj jadąc pociągiem, taki młody człowiek leżał, później wstał, wyciągnął Biblię, no to już mu nie darowałem. I mówię, że czytasz ciekawą książkę. I tak żeśmy sobie porozmawiali, ja mówię, synu, jak tak Pan Jezus złapie za czuprynę, to możesz fikać jak chcesz, On już cię poprowadzi. I też gdy popatrzyłem na braci łódzkich czy innych, ja często jestem w różnych miejscowościach, ktoś do mnie podchodzi i mówi, że do mnie pisał, czy ze mną rozmawiał. Ja nie wiem, z kim ja rozmawiam. Siejmy. Siejmy obficie, a będziemy obficie zbierać. Nie tylko zajmujmy się socjalem, czy więzieniem, czy innym, bo tam jest mniejszość ludzi. 38 milionów ludzi w Polsce zbawionych potrzebuje Chrystusa. I tutaj Boguś przypomniał, zapomniałem twoje imię, Grzesiu napisał, że chyba cioci chciałeś pomagać, tak?
Nie.
Sobie. Aha. Spotkał się ze świadkami, nie dawał rady. No, ja bym sobie też z nim nie dał rady, bo to jest odległość i tak dalej. Chcielibyśmy wszyscy się dołożyć do tego. Im nas więcej będzie, tym owoc będzie większy. I pamiętam, że przez te 25 lat wiele braci namawiało mnie do założenia organizacji, nawet już mieliśmy komitet krajowy. <laughs> Był prawie ustalony, ale chwała Bogu, że do tego nie doszło. Żeby znowu nie zmuszać ludzi, aby szli za człowiekiem. Niech idą za Chrystusem. Idą fajnie? I chyba w tym wieku byliście, prawda? Bo Leszek takim był akurat, nawet nie wiem ile ma lat.
Dlaczego 26?
26, to już 26 lat temu. I jak będzie jeszcze później okazja, to powiem inne świadectwo. Ale z tym chciałem się podzielić, bo tak dotknęło mnie.